No siemano, witamy was w nowej serii. Będziemy nagrywać y, filmiki challenge C S A.
Nie tylko z C S A, bo będą tak samo z League of Legends i Minecrafta prawdopodobnie, prawdopodobnie.
Dobrze, czyli u was Lesiu i Dedi, tak prawdopodobnie, ale zaczynamy od C S A i rozwijajcie się. Bo tutaj
No i mniej więcej będzie to na takiej zasadzie działało, że wyznaczamy sobie sami sobie sami challenge, aczkolwiek albo wy nam wyznaczacie. I działa na takiej to zasadzie, że na przykład w tej chwili mamy challenge, że mamy w ciągu pięciu rund, od kiedy zaczniemy razem, czyli od tej rundy co będzie, zabić y, dziesięciu graczy, tak, dziesięciu graczy albo z pięć siedem, którego ja mam, albo z Teka, którego Lesiu ma.
czyli od tej teraz.
dziesięć osób w pięć rund. I jeżeli to wykonamy,
I jest runda druga, czyli mamy od drugiej rundy więcej gości.
no jeżeli to wykonamy, to dobrze, a jeżeli nie, to będą na nas czekały różne, powiedzmy, kary, z czego te kary możecie sami wymyślać, albo my będziemy sobie wymyślać, żeby też nie było łatwo.
Choć to jest, y, to jest y, filmik taki y, tutorialowy, w którym nie będziemy sobie żadnych kar dawać. Jeszcze ogarniemy to.
Tak, na razie zabijamy po...
Cholera, już jestem. Ej, on mi wszystko zabija. Coś ty mi dał teka. Nie umiem tym grać.
Daj mi teka, dam ci pięć siedem.
Zostaw mnie, nie wiesz. <laughs> Mam auga. Jak?
Drugi,
<laughs> Będę płakać. Nie.
trzeci,
Ale wiesz co? Widzę jeden plus cztery.
czwarty. Czwarty to mi zostało sześciu.
Tak, gadaj na tym. Tak, gadaj na tym w grze.
Ulala. <laughs> No to mi zostało sześciu byków.
<laughs> To spoko, mi zostało dziesięć, a cztery rundy jeszcze przede mną. Ale wiesz co mnie pociesza? Jedno mnie pociesza naprawdę. Nie gramy na żadną karę, więc wiesz, no, no, no,
No tym razem tak, tak. Tym razem to jest taki filmik. Aha.
O, już dostałeś, <laughs> dziękuję.
<laughs> yy, poglądowy. Nie wiem, jak on mnie zabił dalej. On stał w smoku i mnie ze smoka zabił.
Rozmyślaj.
No to yy, popatrzymy na... Gdzie jest ten?
Idę na longa.
O, patrzymy na tego klapsa.
Jak mnie tnie? Oje.
Patrz na to, patrz na to. Pięciu tylko tu.
Tak. Dwudziestu ośmiu.
No patrz na to. Podchodzą w trzech. Jeden.
Jezu!
Ale się zestrachałem. Trzech.
O kuźwa!
Czterech. <laughs>
Cztery! <laughs> To tak jak ja, ty. Ale ty jesteś, zacznijmy od tego, że ty jako...
Ale to był fart.
Ale zacznijmy od tego, że ty jako Tero to masz przewagę na tej mapie, nie? Ale...
Ale mówię ci, to był fart życia, naprawdę.
No bo debile nie sprawdzają miejscówek, no ale to co to jest, jak to jest uproszczone?
A mnie jeszcze cię ciąć zaczęło, ja pierdzielę.
Gdzie ty? O, proszę! Widziałeś tego pretek?
No, no.
Preter? Jakiego on, jaką on ma rangę? Na awatarze.
No.
<laughs>
Elitarny kutas. <laughs>
Daj mi teka.
Nie. To jest kod broń, chłopie. <laughs>
No, jakie ty określenia znasz, lesiuu, jestem pełen podziwu.
No, widzisz? Patrz, znów dostaną ty, ale teraz idę w inną stronę.
To leć, lesiuu, leć, jak gołąb.
Patrz, wyrywam to moimi wodami kierunkowymi.
Ugrywasz to.
No. Jest czterech.
Sześciu.
No nie, nie pierdzielę się, nie, w dupie mam.
Siedmiu. Siedmiu. O kurde, mnie zaskoczył ty. Już mam siedmiu, a to jest trzecia runda dopiero.
Jeszcze dwie rundy, jakie mam sześć rund? Nie, to niemożliwe.
Tylko że ty masz o wiele łatwiej.
Chłopie, ale ja nie lubię tekiem grać, naprawdę nie lubię, nienawidzę tej broni.
No ej, najlepszą bronią. Najlepszą bronią.
Już mnie rozwalił, ej, zeskanował mnie.
Spoko, nice, już koniec, koniec.
Siedmiu, jeszcze trzech. No zabiją mi.
Nie, to jest już zbyt proste.
Dwóch.
Ej, no ale...
Dobra.
No dobra, no ale afkerów zabijać, proszę cię, to powinno nie być liczone.
Jest dziesięć, jest. O kurde. O, ale mnie zabił, bo przypadkowo z tego z C S A wylazłem.
Ale afkerów zabijać, wiesz co, to jest hit.
No ale mam, mam dziesięć. Mam dziesięciu?
No dobra, no. Dobra, u mnie została ostatnia runda i sześć. Spoko, dam radę.
Eee, to teraz for fun.
Let's teach 'em a lesson. Hold here. Flashbang. Burning it all down.
Ile ci zostało?
Pięciu.
Move back, move back.
Ja ci tego nie ułatwię.
Czterech.
Throwing a decoy.
No i dziękuję, dobranoc. Skończyłem na czterech.
Throwing a decoy. Yeah, sure.
No, widzieliście tak zwany filmik poglądowy, na jakiej zasadzie to będzie działało.
<laughs> Siu, tak, tak, lesiu, zjebać, tak, zjebać.
Tego idioty nie ma. Mi się nie udało, mi się nie udało, tak szczerze, więc...
Ej, ale na teku, Marcin, na teku, na teku. Na teku, proszę cię.
Dobra, dobra, nie sraj, nie sraj. Myślę, że następny filmik, myślę, że następny filmik, jaki, jaki, jaki zrobimy, to już będzie z karą.
Dobra, dokończmy to normalnie, bo... <laughs>
Ja się cieszę, że nie muszę tego robić, niczego, bo to byłaby dla mnie męka. Więc trzymajcie się, pozdro do kolejnego odcinka. <laughs>
No, na razie.
Płaki zgrzytanie zębami, nara. <laughs>